Okej, więc już jestem w grze. W końcu, bo miałam słaby internet niestety. Um, no. O, długi czas. Hejka wszystkim, tutaj Tedzia. Of course. I sorry, że się nagrywałam. I znaczy Alisa też już nagrywała, więc sorry wam. Ale już wróciliśmy, postaramy się nagrać jakoś więcej odcinków. I chyba gra nadal trwa. O! Babinka! Zasubskrybujcie do jej kanału. Polecam. Niedługo będzie miała trzysta tysięcy. Czekaj, co ja mówię? A chyba będzie miała, nie wiem, nie policzyłam jej. Okej, o i tutaj jest Alisa.
Oh my god.
Hello.
Siema. Okej, zaczekajmy.
Please subscribe.
Eee, u, eee. Slay Avatar. Babina. Eee, gdzie zniknęła? Co jest? A, przyszła.
Hello.
Gdzie ty byłaś? Zespiłaś się lub jakiś duch cię zabrał? A, nieważne, dobra. Okej. Ale zobaczcie, jaki ładny nowy update. Znaczy no, mhm. Chyba tak długo nie byłam w M M dwa i zapomniałam, jaki jest nowy update. Czekaj. Co? X D. Co ja mówię? Jestem nieogarnięta. Wow, okej. Czekamy na kolejną rundę. Okej, wybieramy to albo chyba Bill Base, coś takiego się czyta, bo moja ulubiona mapa. Co jest? Czy ja zasługowałam na to? Dobra, nie wiem. A nie, dobra. Innocentem. Ale ładna mapa. Okej, schowajmy się w moim ulubionym miejscu. A może nie, tam, tam, tam. Okej. Ej, czekaj. Czekaj, czy ja dobrze widziałam? Wow. Jaka piękna lampa. Pumpkin. Niebieska, przepiękna. Okej. Dobra, zbieramy. Chyba Babinka jest moderem, ale nie wiem. Czekajcie. A może się pomylę? Pójdę sprawdzić. Droga wolna na razie. No, a nie, dobra. Ale myślę, Babina! Ona jest wanderem! Pomocy, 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 pomocy! O Boże, jak dawno nie grałam. Yeah.
Może nie umiem grać w telefonie. Szybko, czekajmy. Do, nie wiem, schowajmy się gdzieś tutaj. Nafik. Chyba szeryf umarł, ale nie jestem tego pewna. Więc pójdźmy zobaczyć. Może zdobiemy gama? Nie wiem, gdzie ona jest. Boję się. Eee, jest, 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 może się bym... Zauważyła mnie, no. Kurde, no. Dobra, wygrana dla Babinka. Dobra, wybierajmy. A w sumie co to za mapa? Wybiorę to. Wampir, Kasto, Kaso? Nie. Ech. Kim jesteśmy i... Ha. Innocentem, niewinna, dobra. Co to za mapa? I pierwszy raz jestem w nią. Czekaj, ta mapa jest zajebista i biblioteka jeszcze. Lubię czytać. Moje ulubione miejsce. To znaczy w grze, ale w prawdziwym życiu to już nie. Nie aż tak bardzo, bo musimy tam odchować ciszy dla innych. I to mi się trochę nie podoba. Okej. O nie, znowu babinka jest? Atakuje Alicę. Czekaj, gdzie ona jest? O, a jednak nie zaatakowała. Aha. Dobra. Gdzie? Chodźmy na górze. Co jest na górze? Co? Ej. Ale dużo cukierków. A tak w ogóle zbieraliście cukierki na Halloween? Powiedzcie, powiedzcie w komentarzu. A ja zaznaczę serduszkiem. I co najmniej no jeden komentarz dostanę, ale no. I tak mówię. O, chodź, Alisa.
No.
Nie. Dobra, nie ma. Um, o mój Boże, jak spalone. Ludzie, uciekajmy jednak. Jakoś nie chcę zaryzykować.
O, gun. Chodźmy go zdobyć, jeżeli morder nas nie zobaczy. A jednak zobaczy, okej. Czy to hitbox był? Trudno, gratula. Okej, wybierajmy. Może hotel, tym razem hotel. Nie wiem. Gdzie? Okej, jestem innocentem jak zwykle. Nikt nie jest podejrzany, więc fajnie. Mm, ta osoba jakoś... A dobra, ja idę. Ech. Ale mi się reaguje. Co jest? O, skąd wabina przyszła? Czyli to ona nawet nie wiem, ale... Czyli tam jest chyba mądre, uciekajmy. Czy ci oni teamują? Teamers. Masakra. Okej, chyba już jest po mnie. Okej, po mnie jest. Okej, wybierajmy hotel. Bardzo lubię hotel. Ach, no to niech będzie ten.
Laguje mi się, tak mi się wydaje. Czy to w grze, czy u mnie słaby internet chyba mam. O, co to jest? O co chodzi? Co? Czekaj, ja nic nie rozumiem, co to za mapa i co to za survival. Czemu są zombie? E, I są morderem, czy co? I są dwa szeryfy, czekaj. Zaatakuję jedno, czy to... Nic nie kuma, uma. Aha, zrespiłam się. Nie wiem, o co chodzi, czekajcie. Jestem młody, czy jestem... A czemu tutaj są tyle szeryf? Aha, jeszcze Alisa. Czekaj. O, jest da. Jest, ja. Nie wiem, co ja robię, ale to zabijam. Co? A jednak to nie ja jestem morderem. To morder czy z... zombie morder? No, chodź. Okej. Okay. O. Zombie wygrali? Czy co? Over jest? Dobra, nieważne. Gzda. Co to za... Wybierajmy. House. Kim będę, szeryfem czy morderem? Mam nadzieję szeryf. Aha. Innocentem, dobra. Moja ulubiona rola w tej grze. Alisa sobie tam stoi, stoi. A, czy ona chciała we mnie strzelić? Co? A schowaj twojego guna, bo morder cię z... później złapie. Czekaj, co ona próbuje mnie strzelić, co? A czemu się ona nie rusza? E, co jest? Wygrała. Gratulacje, Alisa. Kto był morderem? Chyba ona, ta, ta pomarańczowa.
Wow.
Okej, wybierajmy workplace. A tam nie wiem.
Okej, kim jestem? Innocentem. Fajnie. Co to za mapa? A nie, dobra. Kojarzę tą mapę, bo widziałam na YouTubie. Fajnie. Czekajcie. Czekajcie, bo ja muszę być A F K. No i umarłam. Dobra, byłam A F K i umarłam, więc super. Ja myślę, Alisa jest szeryfem i się nie rusza. Doskonałe miejsce. Ten typek mnie zabił z G D podłoga trzysta jedenaście? Babinka, uważaj. Irena. Ej, da się tam doskoczyć do tego balkonu? Czy do tego zamka? Czekajcie. Ej, uda się, co nie? A tak, udało się. Może tam wchodzić? Mm, nie. A można tam iść? No nie, niestety. Też nie. To no. Okej, skończyła się runda i idziemy wybrać mapkę. Okej. Ktoś mi zrobi trade, ale ja... Co to jest? Da, nie, nie chcę. Um, house, tu. Znowu? Co ty chcesz? Ja nic dobrego nie mam. Znowu chcesz mi to dać? Nie chcę. Okej. Co to? A nie, dobra, to house. Mm, innocentem. A tak w ogóle wolicie Halloween, czy święta, czy Wielkanoc? Bo... O! Ten telewizor jest Ring. Z Horror Ring. A tak, ja wolę święta, of course. Myśl... Czekaj. Alisa jest murderem. Co? Czy ona jest murderem? Uciekajmy. Czekaj. O. Znaczy... Jak to? Co jest? Hm. A myślałam, że o. Bohater moje ciało martwe.
No
Chyba.
Dobra, wybierajmy mapę. Wezmę hotel. Też jest fajny. No. Jakoś mi się laguje, czy mi się wydaje? Nie, nie wiem, może mi się laguje? Jednak morder wyszedł. X D. Wybierajmy Factory.
Wow.
O nie, jestem morderem. I na, na dodatek w tą mapę. Nie lubię być morderem w tą mapę. Jak sobie poradzę. Ale chyba umrę. Nikt nie widział. Dobra, idziemy teraz po inny. Ale na pewno umrę, bo jestem słabo morderem. Szczerze mówiąc, lubię być szeryfem. Zamiast morder. Nie wiem czemu, jestem dziwna. Okej, to tu... O. Aj, nie. Jeżeli będę, jeżeli będę spam jumperką, to sorry, ale ja się boję, że ona się będzie jeszcze? O kurde, no. Nie, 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 babinka, nie. Czy ona zniknęła? Mm, mm. O co się, blondynko? E, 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 Lex, ja się boję. Gdzie ona jest? O. No, odsuń się. Dobra. Czy to? Dobra, idziemy po Blondie. Gdzie czy ona jest? Gram. O, jest, jest. Chodź. O. Kurde. Czy ona zniknęła? A gdzie jest szeryf?
No, gdzie jest szeryf i ta blondynka? Ile co chce? Blondi jest. Chodź. A szeryf wyszedł? Aha. G G. Dobra, zrobimy sobie ostatnią rundę. A niech będzie police. Czemu nie? No. I czekamy. Okej, kim jestem? Innocentem kończymy już odcinek z Innocentem. Dobra. Alisa wyszła, czy... Nie. Chyba jest, nadal jest. Dobra. To jest... O, tamten szeryf. Chciałby mnie strzelić? Um, to jest morder. Hmm. Indyk. Tylko uwa... On i został zabity. Kto jest morderem? No. Mm. Blondie? O nie, dobra. Wszyscy są... Kim? Hej, Aha. O, i bohater wygrał. G G. Dobra, kochani, kończymy już odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie o łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!